Wiecie, że bez celownika chyba lepiej strzelam? Bez kitu, lepiej strzelam bez celownika. To jest niesamowite. To jest kurde niesamowite, że ja bez celownika. A celele bez celownika, tak o. Tak. Mocno jestem.
Sandy kładzie pago. Sandy, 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 Sandy.
A jak? Ginę.
Do kuchni. Dobra.
Spider pig, spider pig, does whatever a spider pig does. Can he swing from a web? No, he can't. He's a pig. Look out. Spider pig, spider pig, does whatever a spider pig does. Can he swing from a web? No, he can't. He's a pig. Spider pig, spider pig, does whatever a spider pig does.
No widzę, że tu grida chcą ludzie. Pozew. Pozew, no, ostrość, o zapłatę. No, że w zasadzie rzecz
Tomasz!
tysiąc dwieście?
Chuj im w dupę!
Za co to?
Kurwa, bo Orange nie zapłaciłem. Pedały pierdolone.
Kurwa, tysiąc dwieście to chyba przez rok nie płaciłeś.
Tak było może. Kurwy jebane. Nie zapłacaj mi chuj. Kleszcza mam, zjem go. Patrz. Kleszcza mam, bo mnie ugryzł.
Ja pierdolę, bo się zżygam.
O. A, krew była. Był napom napompowany. <laughs> Bzylu, ty kutasie kanadyjski!
O, będziesz rozjebany, nie?
Nitro Monster, rucham cię w dupę!
Ja na tym zakręcie.
Kurwa!
O, czwarty.
No ty kurwo jebana! A kurwa, Pongowski kurwa kaczki udaje na streamie, kurwa, to mnie takie rzeczy nie cieszą.
Rucham was, rucham was.
Ale to
Killer.
Amen. Dobra, zaczynamy.
Nary.
Trzy, cztery.
Trzy,
No.
Rudy za późno, kurwa! Rudy za późno!
E, panie Minetti chyba
Spokojnie, dogonię was, patrz. Aj.
Ajajaj. Ale spokojnie, bez agresji.
No zobaczcie, kurwa. I to jest... To, kurwa.
Dobra.
Będzie ze mną sami chodźcie przejechać.
Poczekaj, bo będę drapał. O, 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 o.
Czekaj, czekaj,
Kurwa!
Co? Co tam się stanęło?
Gawarysz paruski, da, da, co ty pierdolisz? Na zakrętach jestem lepszym kierowcą.
Dokładnie, zobacz, zobacz, zaraz wjadę w ścianę. Pa, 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 pa. O, o, dobrze, patrz, no i co? I już minus
Ty kurwa.
Esa! Pano, o ty kurwa!
O, to.
Coś mnie jebnął. O,
kurwa! A! Ała! A! O! O!
Kurwa,
o!
Ale zajebałem deskę, kurwa.
Ała! I w dzisiejszym odcinku mamy produkty Tesco Soft Aloe Vera. Średni zapach, średnia moc zapachu. Miękkość dobra. Zapach przyjemny. Mamy Regina rumiankowy. Regina bardzo wzór podobny jest do Velvet. Rumiankowy. Miękki, bardzo miękki ten jest Regina, ale zapach również taki słaby. No i mam Velvet. Rumianek to jest. I ten Velvet chyba najmocniejszy jest w zapachu. Po użyciu żaden z papierów nie ma zapachu przyjemnego.